Nie wiem, co powiedzieć, bo właściwie powinienem powiedzieć, no tak, ale cóż, ale... To przede wszystkim Adam i Barbara. Adam, Adam ze względu na to, że czasami coś tutaj skrobnie, kilka słów, kiedyś więcej, dzisiaj zamotany, ale Barbara jak zawsze bardzo dużo. Daje sporo do myślenia Barbara. A ja ostatnio po prostu ze względu na te upały, ze względu na całą tą historię, która się ciągnie wokół mnie, po prostu, krótko mówiąc, <laughs> stałem się człowiekiem, który tworzy swoje pomieszczenia, czyli przypuśćmy, że wykonawcą, a inaczej nie wiem jak to nazwać, bo właściwie, właściwie nie można powiedzieć, że malarzem, bo mm, ja akurat nie lubię malowanych ścian. Wolę stiuk, zakładanie stiuku i właśnie w tej chwili zakładam ten stiuk i też dlatego te opóźnienia. W dodatku jest tak szalenie gorąco, więc muszę troszeczkę odpocząć, a ponieważ pewne działania wykonuję sam i wszystko wykonuję sam, dlaczego? Jestem, ja lubię odpowiadać za swoje czyny samodzielnie, a ponieważ no nie jest mi obce, przypuśćmy, kładzenie gładzi, <laughs> czy kładzenie, czy tworzenie fresków, czy czegokolwiek, nie jest mi to obce, także po prostu to potrafię robić, a zawsze lubię eksperymentować, a w dodatku eksperymentować z tak zwaną pacą, co daje jedną rzecz, że jestem u siebie wtedy. Jestem w swojej kolorystyce, jestem w swojej przestrzeni, jestem w swoim pomieszczeniu, jestem w swoim fotelu, jestem przy... Wszystko jest wykonane jakby moimi łapkami i ja pamiętam jeszcze czasy, kiedy brało się deski, te deski się zbijało razem, naciągało się płótno, gruntowało się samemu jeszcze dłonią, <clears throat> wcześniej klejem stolarskim, potem się szlifowało, potem. I to wszystko razem i kończyło się to dziełem, obrazem. Czasami się uciekało do jakichś takich momentów oszustwa, czy szybszego <laughs> malowania emulsją, która w tej chwili bardzo sinieje, bo ona miała bardzo dużo ołowiu. I upływ czasu, czyli Saturn, kolor, <laughs> który jest siny, bo Saturn jest takim kolorem, patyną czasu, a tutaj sinej <laughs> i daje, daje ten efekt, że patrzymy na te, patrzę na te dzieła swoje, na te swoje prace już z, z pewnym punktem nostalgii, a co, co najbardziej smutne, że <laughs> prace, które, które były malowane przypuśćmy dwieście lat czy sto lat temu, lepiej wyglądają jak te, które ja namalowałem przypuśćmy dwadzieścia lat temu, czy trzydzieści, czy trochę więcej. No już nie będę się chwalił ile. Wstyd. Ale są takie. Niektóre są niepodpisane i całe szczęście, że niepodpisane, bo bym się ich bardzo krępował, ale przynajmniej wiem, że one istnieją i w mojej pamięci moich znajomych i moich przyjaciół, gdzie czasami nie, ale no cóż, trzeba będzie, bo to... Dlaczego mówię o sztuce? Dlatego, że czas, Chronos uderza, a też jest taka sytuacja, że Barbara, dlaczego ja nie pokazuję? No nie, no wreszcie zacznę, zacznę, stworzę jakąś galerię, tylko zastanawiam się, jak to stworzyć, bo nie chciałbym tutaj na blogu, bo na, na blogu, na vlogu czy blogu niektórzy próbują, niektórzy próbują, no zresztą każdy artysta plastyk próbuje pokazać swoje dzieła kontra sztuka, kontra yy, znak stworzenia tego czegoś. Ja nie chcę wymieniać tutaj od kogo, ale chociażby Witkacy próbował. Salvador Dali mnóstwo razy w symbolice używał pewnych symboli. Właściwie nie ma plastyka, który by nie użył. Rzeźbiarze wspaniali. Nie ma tak, że nie. No ale każdy chce się zmierzyć i ja chyba też. <laughs> No i będę się starał, no. Będę się starał jak najbardziej pokazać to, co jest wewnątrz, wewnątrz, wewnątrz każdego z nas, każdego plastyka. Ból tworzenia. Ból tworzenia, który jest chyba najbardziej skrywaną chwilą dla każdego z nas. Bo to jest Chwila, w któ- nad którą nie zastanawiamy się, a musimy ją stworzyć. Musimy ją stworzyć po to, by być, by zaistnieć, by skonfrontować to, co jest w nas. To siła tworzenia. A siła tworzenia jest chyba najważniejszą siłą. Obojętnie, czy to weźmiemy moc Marsa i wspaniałe pomysły Wielkiej Wenus, czy też burze neptunowe, które dają zupełnie inny wyraz, a może uraniczny wizerunek spojrzenia, czy saturniczna krytyka, czy też chwila, która jest po prostu nie do rozpoznania Plutona, czy też sens Merkurego, który na historii poprzez ogromny czas, który przemija. Każda z planet ma swoje, a właściwie to jest jedna rzecz, którą trzeba wziąć pod uwagę, że przychodzi moment, gdzie trzeba zweryfikować to, co się umie, by usiąść i zacząć po prostu tworzyć. I to jest najwspanialsze. Dla każdego z nas, dla każdej chwili, bo tego już nikt inny nie odbierze. Bo ta chwila jest tylko nasza. Kiedy pozostajemy zamknięci we własnej wyobraźni, tak jak ten, który tworzył ten świat i pozwolił nam na uczestnictwo w tych samych procesach. Tylko że my go nie rozumiemy, bo on stworzył nas.
A my, czy nauczymy się tworzyć też takie piękno? Do zobaczenia i zapraszam na dalszy ciąg opowieści. Nie tylko w pogaduszkach, tych astrologicznych, ale jeszcze w innych sekundach, które nam umykają. Do zobaczenia.